Witam Państwa serdecznie. Niedawno miało miejsce wydarzenie, do którego warto wracać. Ma ono bowiem wielkie znaczenie dla Kościoła i dla Polski. 17 lutego 2023 roku w Krakowie dokonało się uroczyste zamknięcie procesu beatyfikacyjnego sługi Bożego Ojca Jacka Woronieckiego. Dla większości z wiernych, nie mówiąc o większości naszych rodaków, nazwisko to niewiele mówi i może nawet nigdy nie słyszeli o takim nazwisku. Nie bardzo też wiadomo, dlaczego ktoś taki wszedł na drogę do beatyfikacji. Otóż historia rodu, do którego należy ojciec Jacek Woroniecki, to historia dziejów Rzeczypospolitej, a może nawet historia dziejów jeszcze dawniejszych. A choć dziś pojęcie rodu już wypłowiało, a nawet traktowane jest z pogardą, to były czasy, kiedy odpowiedzialność za państwo, za narody, za kultury należała właśnie do rodów. I takim rodem, który miał wielkie znaczenie i odpowiedzialność właśnie za państwo, za naród, za Kościół, był ród Woronieckich. I otóż ojciec Jacek Woroniecki należał do rodu Woronieckich herbu Korybut. Pamiętam, jak rozmawiałem kiedyś z moim mistrzem, ojcem Mieczysławem Albertem Krąpcem, na temat ojca Woronieckiego, który był uczniem ojca Jacka jeszcze w czasach wojny. I pytałem o ojca Woronieckiego, a on tak mi wyjaśnił: był świadom swojego pochodzenia. Ale nie chodzi tu o pochodzenie czysto biologiczne, tylko o pochodzenie w sensie właśnie odpowiedzialności rodu za jakieś wielkie dziedzictwo narodu, państwa, kultury, religii. To właśnie była ta odpowiedzialność. Musimy pamiętać, że w czasie zaborów, a później w czasie obu wojen światowych, ale także w sposób szczególny w czasie komunizmu i bolszewizmu, zwalczano polskie rody jako głównego wroga ideologicznego.
Dlatego też, kiedy wspominamy tę drogę, jaką przechodzi ojciec Jacek Woroniecki jako wielki kapłan, świadomy swojego związku zarówno z Kościołem, jak i z narodem polskim, a także ten, kto wiedział, że uratujemy Polskę wtedy, kiedy uratujemy jej inteligencję i z tego tytułu był jednym z założycieli Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. To właśnie w tym wyrażała się ta wielkość szeroko obejmująca dziedzictwo i kulturę i przyszłość polskiego narodu. Dlatego musimy kroczyć tą drogą, jaką wyznacza ojciec Jacek Woroniecki dla całego polskiego narodu. Szczęść Boże.